Innowacje to ryzyko, a proces badawczy bardzo często sporo kosztuje. Opracowanie nowej technologii to wydatek rzędu kilku milionów, dlatego tak ważne jest wspieranie mikroprzedsiębiorstw w finansowaniu badań i rozwoju. Dziś w programie Eureka przedstawimy takie właśnie firmy, które chcą podbić świat nowatorskimi produktami. Ich projekty uzyskały dofinansowanie z Funduszu Badań i Wdrożeń. We współczesnej gospodarce to nowe produkty i technologie decydują o trwałej przewadze nad innymi przedsiębiorstwami, a nawet nad całymi państwami. Dlatego stworzenie systemowego mechanizmu dofinansowywania innowacji w województwie kujawsko-pomorskim to cel realizowanego przez Kujawsko-Pomorską Agencję Innowacji projektu Funduszu Badań i Wdrożeń. Polega on na wzmocnieniu konkurencyjności miejscowych przedsiębiorstw poprzez wsparcie ich potencjału badań i rozwoju technologii. Jako pierwsze w programie zostały zaprezentowane dwie firmy z Bydgoszczy, Tekomp oraz Purinowa. Pierwsza z nich pracuje nad nowatorskim oprogramowaniem Code Doctor, które ma uprościć zawód programisty. Druga, dzięki zakupowi specjalistycznych urządzeń badawczych, chce stworzyć ekologiczną substancję izolacyjną. Kolejny odcinek to dwa przedsiębiorstwa z Włocławka. Ta sama ilość produktów w mniejszym opakowaniu. Prototyp takiej maszyny pakującej konstruuje firma Radpak. Zbudować dom szybko, z gotowych elementów, uniezależniając się od pogody. To z kolei pomysł na budownictwo włocławskiej firmy Budizol. W poprzednim odcinku odwiedziliśmy biuro konstrukcyjno-wdrożeniowe Piotra Domanowskiego, które za otrzymane dofinansowanie zakupiło laboratoryjną napylarkę magnetronową, która będzie służyć do prowadzenia prób i badań, a tym samym tworzenia nowych produktów. Sprawdziliśmy też, jak w firmie Mikopak przebiegają prace nad tworzeniem innowacyjnych opakowań. Wreszcie w brodnickiej firmie Vorwerk Autotech przyglądaliśmy się, jak przebiega wdrażanie technologii, której celem jest oszczędność materiału i energii. Wszystkie te działania uzyskały dofinansowanie z Funduszu Badań i Wdrożeń. Takiego wynalazku nie powstydziłby się sam Leonardo da Vinci. Torqway jest mniejszy niż rower i łatwiejszy w transporcie. Napędzany tylko siłą ludzkich mięśni pojazd to pomysł torunianina Andrzeja Sobolewskiego. Zyskał już uznanie na świecie. Teraz czas na masową produkcję. Na początku był pomysł, a potem setki rysunków i obliczeń. Prace nad skonstruowaniem pojazdu trwały sześć lat. Kolejnym etapem było stworzenie prototypu.
Pamiętam w Genewie, jak byliśmy na targach, jeden taki inżynier powiedział, że widzi, jak to działa, wie, jak to działa, rozumie, jak to działa, ale dlaczego to działa? Mechanizm sam w sobie jest nowatorski i właśnie uważam, że to jest nasz, nasz sukces właśnie.
Odpowiednio zaprojektowane przekładnie zamieniają ruch rąk na obrót kół.
Magia. Po prostu ruch wahadłowy dźwigni przez odpowiedni system kół zębatych jest przekazywany na koło. Niezależnie czy pchamy tą dźwignię, czy ją ciągniemy, koło zawsze pojedzie do przodu.
Ten ekologiczny pojazd to doskonały sposób na uprawianie sportu i dbanie o zdrowie.
Ten torqway, który w tej chwili będzie przez nas, przez nas proponowany, to jest torqway Sport i jest przeznaczony do rekreacji, fitnessu, sportu dla osób aktywnych fizycznie, aktywnych sportowo, chcących spalić trochę kalorii, dlatego że mamy pierwsze badania wykonane przez Akademię Wychowania Fizycznego w Krakowie i wyniki tych badań potwierdziły nam, że godzinna jazda na Torqwayu równa się około czterystu kilokalorii, czyli spalamy blisko czterysta kilokalorii.
Wysiłek się opłacił, bo Torqwayem już zachwyca się cały świat. Okrzyknięto go najlepszym europejskim wynalazkiem na targach w Pittsburghu w kategorii Zdrowie Fitness. To pierwsze takie wyróżnienie dla innowacji z Polski. Złoty medal zdobył również na międzynarodowych targach wynalazców w Genewie. Dzięki dotacji z Funduszu Badań i Wdrożeń przed Torqwayem otwierają się nowe możliwości i kierunki.
To, że nasze drogi zeszły się z Kujawsko-Pomorską Agencją Innowacji, miało kluczowe znaczenie dla rozwoju Torqwaya, dlatego że bez tego wniosku, bez pozytywnego rozpatrzenia i bez dofinansowania mielibyśmy duży problem. Jednak te czterdzieści pięć procent środków musielibyśmy pozyskać w jakiś inny sposób. A fakt, że złożyliśmy wniosek i został przyjęty, był nie bez znaczenia również dla banku. Dotacja została przeznaczona na pierwszą pilotażową produkcję pojazdów torqway. Pierwsza setka zostanie zakończona trzydziestego czerwca bieżącego roku. Wszystkie środki finansowe, jakie pozyskaliśmy, przeznaczyliśmy na produkcję form, na zakup elementów gotowych i na produkcję elementów techniką obróbki skrawaniem. To wszystko po zebraniu dało nam produkcję stu, czy dało nam efekt w postaci stu pojazdów torqway, które będą przeznaczone do sprzedaży już na początku lipca. Mamy wyniki dotyczące materiałów, mamy wyniki dotyczące tego, co z czym i jak połączyć, żeby było trwałe, żeby było lekkie i, żeby, i, i, i oczywiście, żeby była cena odpowiednia, jeśli chodzi o wymagania lub oczekiwania klienta.
Coraz częściej zwracamy uwagę na skład żywności, która trafia na nasze stoły. Zdrowa żywność to pojęcie, które robi prawdziwą furorę. No właśnie. Tylko jak sprawdzić, czy to, co jemy, nie zawiera zanieczyszczeń, niebezpiecznych substancji, toksyn czy bakterii? Pomysł na to ma Instytut Genetyki Sądowej. Sekwenator nowej generacji. To właśnie dzięki temu urządzeniu możliwe będą nowatorskie badania.
Środki z Funduszu Badań i Wdrożeń przeznaczyliśmy na zakup kompleksowego zestawu dedykowanego sekwencjonowaniu następnej generacji i analizom fizykochemicznym związków takich jak antybiotyki, mykotoksyny, pestycydy, herbicydy.
Celem badań prowadzonych przez Instytut Genetyki Sądowej jest wdrożenie przełomowej metody.
Umożliwi nam badanie gatunkowości żywności, czyli jeśli mamy na przykład przetwory mięsne, będziemy wiedzieli, czy mamy tam wołowinę, czy mamy wieprzowinę, czy mamy koninę, czy jakiś inny, inny gatunek mięsa. To, to będzie, to będzie możliwe przy wykorzystaniu tej, tej metody. Będziemy badać również zanieczyszczenia żywności, czyli czy są tam metale ciężkie, czy są różne inne substancje, takie jak toksyny, mikotoksyny tak zwane.
Efektem finalnym będzie kompleksowe uzupełnienie laboratorium. Opracowane metody mają mieć szerokie zastosowanie w gospodarce.
To pozwoli nam wskoczyć, no, na naj, może nie na najwyższy, ale na bardzo wysoki poziom e, badawczy, e, co zapewni nam nie tylko uzyskanie ważnych wyników o wysokim stopniu e, aplikacyjności, czyli w zasadzie o wysokim potencjale wdrożenia i sprzedania.
Opracowanymi metodami Instytut Genetyki Sądowej chce szczególnie zainteresować eksporterów żywności.
Bardzo łatwo nasi producenci implementują do naszej rzeczywistości najnowsze rozwiązania na obszarze hodowli, produkcji rolno-spożywczej. Natomiast ta, jeżeli nie ma problemu ze ściągnięciem najbardziej zaawansowanej linii produkcyjnej. Natomiast to, co nie idzie w ślad za tym, to brak y, odpowiednich laboratoriów, które by zapewniły kontrolę jakości tych produktów, zapewniłyby zaświadczenia o jakości tych produktów, których oczekuje rynek y, zachodni, konsument zachodni.
Firma nie może konkurować z dużymi koncernami, które mają kilkanaście sekwenatorów nowej generacji, ale wyzwania badawcze, które podejmuje, stawia ją wśród najbardziej innowacyjnych ośrodków.
Mamy takie elementy, takie no, wyniki już wstępne, których z tego co wiemy nie posiadają koncerny, duże, duże firmy.
Szkło, które się nie brudzi. Nad takim produktem pracuje High Technology Glass Polska. Za środki z Funduszu Badań i Wdrożeń firma finansuje zakup prac badawczych, których celem jest opracowanie technologii produkcji szkła o nowych właściwościach. Czysty jak szkło. To powiedzenie już wkrótce ma szansę zyskać nowy wymiar. Bydgoska firma pracuje nad innowacją, która może zrewolucjonizować rynek szkła.
To, nad czym my pracujemy, to jest substancja, którą można pokryć szkło nie tylko na etapie produkcji dużych tafli szkła, ale także szkło zainstalowane, szkło, które już zostało e, gdzieś po prostu e, zrobione.
Sekret tkwi w materiale hydrofobowym, czyli takim, do którego nie przywiera brud. Dzięki niemu szklane powierzchnie zyskują nowe właściwości.
Efektem tych badań będzie, pomijając oczywiście e, e, w pełni opisana struktura substancji, czyli pewien rodzaj raportu badawczego, to także będzie coś, co można nazwać prototypem. Oczywiście prototypem to będzie związek chemiczny będący materiałem hydrofobowym.
Dotacja z Funduszu Badań i Wdrożeń została przeznaczona na sfinansowanie prac badawczych.
My jakby znaleźliśmy pomysł, znaleźliśmy coś, co było zaczątkiem myślenia o tym, że można zrobić szkło, którego nie ma nikt inny. Zleciliśmy badania do Instytutu Niemieckiego, Instytutu Naukowego związanego z Instytutem Fraunhofera w zakresie zrobienia substancji, która będzie właśnie tym naszym materiałem hydrofobowym.
Najważniejsza część badań to przetestowanie samej substancji i uzyskanie dwóch warstw materiału. Najtrudniej na trwałe przytwierdzić substancję hydrofobową do szkła.
Pierwszą rzeczą, którą w takich badaniach trzeba zrobić, to trzeba zbadać jakby tą pierwszą warstwę, która będzie jakby, mówiąc kolokwialnie, klejem, który przylepi substancję hydrofobową do powierzchni szkła.
Nie ma żadnych ograniczeń w stosowaniu nowej technologii. To rozwiązanie dotychczas nieznane na rynku.
Zaczynając od domu, gdzie zamiast myć szkło powiedzmy co sześć miesięcy można je umyć raz do roku, a nawet już nie chodzi o samo mycie, bo wiadomo, nie ma rozwiązań idealnych, ale z punktu widzenia deszczu nie będzie na tym szkle zacieków, dlatego że one się na, na tym szkle nie zatrzymają. To samo oczywiście ewentualnie przy szkle samochodowym, to samo przy wszelkiego rodzaju transporcie i to samo przy budynkach Użyteczności publicznej, czyli fasady, centra handlowe i tak dalej.
Firma będzie się starała opatentować nową technologię.
Sami raczej zostaniemy użytkownikami, nawet nie dystrybutorami, albo po prostu powołamy kolejną spółkę celową, która zajęłaby się produkcją i komercjalizacją tego materiału.
W rywalizacji z dużymi koncernami mikroprzedsiębiorstwom jest bardzo trudno, przede wszystkim ze względów finansowych, ale są też pewne przewagi.
Jesteśmy dużo mniejsi, więc ten łańcuch decyzyjny jest bardzo szybki. Czyli jeżeli w poniedziałek stwierdzamy, że chcielibyśmy coś robić, to we wtorek zaczynamy szukać środków i możliwości. Nie potrzebujemy bardzo długiego czasu, żeby zdecydować się na zrobienie czegoś.
Dziś w Eurece przedstawiliśmy trzy mikroprzedsiębiorstwa, które postawiły na innowacje. Ich projekty to szansa na nowe produkty i technologie, a co za tym idzie, poprawę konkurencyjności polskiej i regionalnej gospodarki. Swoje działania realizują dzięki środkom z Funduszu Badań i Wdrożeń Kujawsko-Pomorskiej Agencji Innowacji. Kolejny program już za miesiąc. Do zobaczenia.